W miniony poniedziałek osiemnastego września w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego w Wolsztynie odbyło się inauguracyjne szkolenie z zasad prawidłowej interpretacji stosowania podatku V A T przez rolników. W tym właśnie celu Miejsko-Gminne Koło S L D jako lektora i konsultanta poprosiło współautora ustawy posła Rzeczpospolitej obecnej kadencji pana Stanisława Steca, który to jest przedstawicielem Klubu Parlamentarnego Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a przede wszystkim członkiem Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz Komisji Finansów Publicznych. W szkoleniu tym wzięło udział około czterdziestu osób. Byli to przedstawiciele trzech gmin powiatu wolsztyńskiego, a przede wszystkim członkowie samorządowych komisji rolnych, Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego oraz izb rolniczych, a także przedstawiciele grup producentów rolnych. W spotkaniu uczestniczył przedstawiciel Urzędu Skarbowego w Wolsztynie. Pod adresem lektora kierowano bardzo wiele pytań w sprawie właściwej interpretacji ustawy, która weszła w życie czwartego września bieżącego roku i jest nowością w polskim rolnictwie. Należy podkreślić duże zaangażowanie w przygotowaniu tego spotkania radnego Starostwa Powiatowego pana Mariana Zembrowskiego.